Swerving on the block, man, I see a lot. Najpierw mówisz nie, później mówisz tak. Back in the days, bitch, I had no guap. Najpierw mówisz gdzie, później mówisz jak. Swerving on the block, man, I see a lot. Najpierw mówisz nie, później mówisz tak. Back in the days, bitch, I had no guap. Najpierw mówisz gdzie, później mówisz jak.
Zielone pliki zapełniają mój portfel, chociaż siedzę na dupie i bombie. Oto wiele ludzi ma do mnie problem, ale ja wszystko robię porządnie. Nie przyznaję zbrodni, choć nie żyję skromnie. Paru ludzi chciałbym był zawinięty w folię, hej. Zawinięty w folię, zawinę ci blanta. Jestem psychopata, koleżanki mnie kochają, bo mam w gacie gnata, ha. Pierdolonego gnata, ha, ej. Mam najlepszą pętlę, tego jestem pewien. Mam lepszą pętlę, tego jestem. Mam najlepszą pętlę, tego jestem pewien. Mam najlepszą pętlę, tego jestem. Ej, weź, zamykaj drzwi, już sąsiedzi zaczęli znowu donosić. Weź, zamykaj drzwi, sąsiedzi znowu zaczęli donosić. My chcemy tylko żyć, my chcemy tylko smożyć. My chcemy tylko żyć, my chcemy tylko smożyć. My chcemy.
Pojebane suki, pojebane dawki. Ona się tym krztusi tak, jakby paliła karty. Tylko dobre sztuki z nich roluje te blanty. Z nich roluje stówy, z których wciągam wielkie narty. Wyjebałem znowu w Alpy, tak wysoko był ten melanż. Czy był tego warty, to już nie mnie to oceniać. Żyję tu i teraz, chciałbyś robić to jak ja. Moi ludzie to nie gang, moi ludzie Northside Klan. Jebać ciebie i twój gang.
Dobra, dawaj jeszcze raz, ostatni.
Swerving on the block, man, I see a lot. Najpierw mówisz nie, później mówisz tak. Back in the days, bitch, I had no guap. Najpierw mówisz gdzie, później mówisz jak. Swerving on the block, man, I see a lot. Najpierw mówisz nie, później mówisz tak. Back in the days, bitch, I had no guap. Najpierw mówisz gdzie, później mówisz jak.